Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksu Między Kadrami. Dzisiaj będzie o Batmanach, o dwóch Batmanach. Po pierwsze będzie o Batmanie Chipa Zdarskiego. To jest Batman, który jest po zakończeniu pisania Batmana przez Tyniona czwartego. No, przesadzam trochę, bo było tam jeszcze trochę tych zeszytów Williamsona i ta opowieść, którą zebrano pod zbiorczym tytułem Otchłań chyba, ale to raczej miało na celu, na celu wyczyszczenie tego wszystkiego, co tam sobie Tynion czwarty robił w tym Batmanie. A z drugiej strony będziemy mówić o komiksach detektywistycznych i tutaj jakby główną piszącą jest Mariko Tamaki i tu, jak zresztą zapowiedziano w tym zeszycie Batman Detective Comics, to jest już koniec tego pracy tego zespołu, więc ja krótko o tym opowiem. Więc zacznijmy od Batmana Failsafe. Ja chcę powiedzieć tak, że dopiero jakby czytając ten komiks, który nie jest jakiś niesamowity, bo to Kamil Szymik dobrze napisał, że rysunki fajne, fabuła do zakończenia i myślę, że jeżeli do zapomnienia, myślę, że jeżeli ktoś jakby chciałby poprzestać i sobie nie spoilerować tego, co będzie dalej, chociaż ja o spoilerach nie będę mówił, to to jest dobre podsumowanie, aczkolwiek ten komiks ma pewne zalety. Ja, tak jak powiedziałem, dopiero po przeczytaniu tego komiksu zobaczyłem, jak naprawdę to wszystko nie wyszło Tynionowi czwartemu. Bo czego by nie mówić o... i co mu nie wyszło moim zdaniem, czego by nie mówić tutaj o Zdarskim, rzeczywiście to nie jest nie wiadomo co i myślę, że wielu czytelnikom przyzwyczajonym do konwencji pisania, tak jak pisał kiedyś Alan Grant, ale też i inni, czyli takiego mrocznego Batmana detektywa, ta konwencja może trochę przeszkadzać, bo to jest konwencja i to, co się dzieje, jest bardziej do Spidermana, Supermana, do jakichś takich postaci, które jakby zbudowane są na tym, że cały czas się ścierają z kolorowymi superłotrami i tak dalej, wszystko się dzieje w takich kosmicznych okolicznościach przyrody, nazwijmy to, więc ta konwencja może komuś przeszkadzać. Jeżeli jednak wyjmiemy tą konwencję, to to jest technicznie przede wszystkim sprawnie napisane. Nie ma tutaj żadnych absurdów, typu jakichś scen, które kompletnie do siebie nie pasują i które w ogóle w fabule nie grają żadnej roli, a są po prostu głupie. Widzę, Alfred bije Bruce'a po mordzie, albo na przykład Bruce Wayne bije się, Batman bije się z Grifterem, nie wiadomo tak naprawdę po co, chyba tylko po to, żeby się on w pewnym momencie pojawił. Cały czas jest cameo, jakieś postaci, które kompletnie są do niczego niepotrzebne i w ogóle jakby ich istnienie i współpraca z nimi Batmana narusza jego kompas etyczny, który miał, widzę na przykład Clown Hunter i tak dalej, więc tego tutaj nie ma. Tu jest prosty pomysł. Tu jest prosty pomysł, więc będzie wielki cyborg. Tego cyborga stworzył Batman na wypadek, gdyby Batman przekroczył jakąś tam granicę. No i w pewnym momencie, co oczywiście okazuje się na skutek pewnego rodzaju pomyłki, ten cyborg jest uaktywniany. I to jest tyle, jeżeli chodzi o to, kiedy ta fabuła się zaczyna. Natomiast rzecz jest w tym, że to się czyta po prostu przyjemnie, dlatego że dialogi są płynne, dialogi są szybkie. Autor zastanowił się nad tym, jak te wszystkie sceny ułożyć, żeby to grało. Ma parę fajnych pomysłów, między innymi mamy tego Batmana z Zur-En-Arrh, którego ja bardzo lubiłem w czasie, kiedy pisał w czasie, kiedy pisał Grant Morrison, bo on tam stworzył taki pomysł Batman Rest in Peace, że ten Batman Zur-En-Arrh to będzie taka, taki backup, taka dodatkowa osobowość, którą Batman w sobie wykształcił na wypadek specjalnego cyberataku albo innego ataku psychologicznego. I tu sporo rzeczy się dzieje. Mnie szczególnie przypadł do gustu ten zeszyt kosmiczny, to nazwijmy to, który dzieje się w Watchtower. I te pojedynki są naprawdę ekscytujące, a przy tym ten Batman jest Batmanem, w tym sensie, że ja rozpoznaję w nim cechy Batmana. One są zniuansowane i on ze względu na konwencję takiego szybkiego komiksu akcji, on nie korzysta z tego, co, co go przede wszystkim identyfikuje jako głównego bohatera. A więc tych wszystkich detektywistycznych zdolności. Natomiast jest uczucie takiego zagrożenia. Pamiętam, że kiedy ten zeszyt, który dział się na, na Księżycu, czytałem, no to to zakończenie robiło pewien suspens, dawało pewien suspens, człowiek zastanawiał się, jak to się później dalej potoczy. Więc Tynion czwarty pokazał tak, nie jest to nie wiadomo co, natomiast da się to absolutnie przeczytać bez uczucia obrzydzenia i będąc jakby przekonanym, że pisze to ktoś, kto ma kompetencje scenarzysty. To samo dotyczy dodatkowych historii, jak między innymi z Catwoman. Tutaj zresztą Tynion pokazuje, przepraszam, no, jakieś freudowskie, pokazuje Zdarsky, że on ma dużo lepsze pomysły na tworzenie nowych postaci, jak tego egzekutora, którego tu widzieliście, czyli takiego robota, który jest jednocześnie prawnikiem i takim wykonawcą testamentów różnego rodzaju złoczyńców. Bardzo mi się ta postać podobała. Tutaj widać, że Selina jest już wizualnie upodabniana na Zoe, która ją grała w najnowszym Batmanie. Ale to powiedzmy możemy sobie odpuścić. I też ta historia, jakby która dotyczy Batmana, tego Zur-En-Arrh, też jest dobra, a przy tym ona, moim zdaniem, daje zaczyn czegoś nowego, bo tutaj ta dodatkowa osobowość nie jest taka do końca pozytywna. Nie jest taka do końca pozytywna, widać, że z nią jest związane pewne zagrożenie i ja myślę, że Zdarsky to wyeksploruje umiejętnie. I to też pozwala jakby pokazać, że tu nie ma, jakby nie ma tutaj w tym komiksie żadnych takich plot conveniences i nawet jeżeli się zastanawiamy, po co w ogóle Bruce stworzył tego robota, który miałby się nim zająć, no bo jednak to jest takie paranoiczne myślenie, ale to jest, to jest też osadzone w innych realiach, bo to się wydarzyło w czasie, kiedy on zbierał też te dane na temat słabości poszczególnych członków Justice League, Justice League i tak dalej, ale oprócz tego to jest też pokazane, po co on tego Batmana stworzył, ponieważ z tą dodatkową osobowością wiązało się pewne zagrożenie, które on kiedyś, które on wyczuł. Ja myślę, że to tutaj ten potencjał jest. Także, no ja jestem na tak, bo autentycznie przeczytałem to z przyjemnością i po raz pierwszy od dawna, jeżeli mówię, jeżeli mówimy o to, co było przede wszystkim, nie? No bo jeżeli chodzi o Batmana, to ja w ogóle nie jestem fanem tej konwencji Batmana, która teraz w rajdach regularnych jest, ale jeżeli po, po, popatrzymy na te wszystkie knockouty i knockdowny, które zaliczał Tynion czwarty bez przerwy w tym swoim ostatnim rajdzie w Batmanie, gdzie to naprawdę było, było słabe i to się nie trzymało kupy przede wszystkim i czytanie tego obrażało miejscami moją inteligencję, to to jest krok w dobrym kierunku. To jest krok w dobrym kierunku, jest, to jest półka wyżej od tego, co on robił moim zdaniem.
I ja jestem z tego zadowolony, ale no przede wszystkim trzeba też powiedzieć, że no jeżeli Jimenez rysuje, no to wiadomo, że to się będzie broniło samo, nawet jeżeli usuniemy wszystko z dymków i z ramek, nie? Rysuje to naprawdę dobrze. Wprawdzie wydania w twardej oprawie nie są już na tym papierze takim mm, śliskim w dotyku, tylko są tutaj na tym papierze matowym i powiedzmy sobie szczerze, nie jest on najlepszej jakości. Niemniej jednak, to znaczy niby to też nie jest deluxe, no niemniej jednak i tak to wygląda dobrze, a myślę, że gdyby to był jakiś deluxe z dobrym papierem, to wyglądałoby to jeszcze lepiej. Teraz przejdę do Riddle Me This, czyli do końcówki Mariko Tamaki. Mariko Tamaki miała pewien wzrost w tym, w tym swoim rajdzie, natomiast od razu mogę powiedzieć, że no tutaj mimo wszystko nie wypada to na końcu dobre. Dobrze, więc mamy historię o Jokerze, który jest takim streamerem i sobie po prostu mm, nadaje, a jednocześnie jest złym gościem i różnych ludzi, którzy mają pewne sekrety w przyszłości, pakuje w złe sytuacje. Jest tutaj bardzo dobrze skonstruowana, i to powiem na plus, postać pewnej pani sędzi. I jest nieźle przenitowany motyw, że tak naprawdę nie potrzebujemy żadnego uzasadnienia, żeby pójść w złą stronę, ponieważ zawsze nas ona kusi, jeżeli mamy określone predyspozycje. I to jest okej. Natomiast jest dużo gadania. Ten Batman rzeczywiście tu jest bardziej detektywem. I jednak nie czytało mi się tego dobrze, powiem szczerze. Uważam, że jest to przegadane. Uważam, że jest to takie mm, trochę za bardzo obyczajowe, bo to jest niby zagadka kryminalna, a oni cały czas się zastanawiają, dyskutują i tak dalej. Ten Riddler tutaj też jest jakoś tak ciekawie napisany. Oprócz tego jest tu nachalnie wtrącona Talia Ghul, mm, która nie wiem w ogóle po co ona się tu pojawia. W sensie fabularnym nie rozumiem, po co Batman się do niej udał. Oczywiście możemy to wyjaśnić w zupełnie inny sposób, to znaczy w taki sposób, że w Batman przeciwko Batman kontra Robin, w tym evencie, który się toczy równolegle mniej więcej do tego, czy który się zaczyna zaraz po tym, no ona odgrywa istotną rolę, więc fajnie byłoby ją tutaj pokazać, żeby ją trochę popromować. Ale tak poza tym, żeby tu wyjaśnić, co ona tu w ogóle robi, po co ona tu jest, to nie ma to żadnego większego sensu. No nie przekonuje mnie, że najlepszy detektyw na świecie musiał się udać do Talii Ghul po to, żeby, żeby gdzieś tam ona mu pomogła kogoś znaleźć. Kompletnie to jest dla mnie nieprzekonujące. I jak powiedziałem, mimo wszystko końcówka tego rajdu jest nieudana. Dobrze to jest rysowane. Fajnie to rysuje. Między innymi czasami ten Batman wygląda, ma taką twarz, jak spojrzycie tutaj na kadrze po prawej stronie, trochę jak u Neila Adamsa i to jest taki mm, fajny pomysł. To wizualnie fajnie wygląda. Jak powiedziałem, też ma historia swoje plusy o tyle, że nie wszystko jest wyjaśnione, więc pozostaje pewna aura tajemniczości. Niemniej jednak, jak powiedziałem, no ja mimo wszystko jestem na nie. I do tej historii jest dołożona druga historia z niejaką Gotham Girl, którą wszyscy mogą kojarzyć ci, którzy czytali z początku rajdu Toma Kinga w Batmanie. I to rysuje David, David Lapham i ja jestem tutaj na nie. Nie, zdecydowanie nie wiem, o co chodzi, to znaczy moim zdaniem nie ma pomysłu na tą, na tą superbohaterkę, ona żadnej roli w świecie bohaterów Gotham City, ona żadnej roli nie będzie pełnić. To znaczy, nawet jeżeli to jest jakiś pomysł, że mamy kogoś o poziomie mocy Supermana z jakimiś problemami psychicznymi i jakby mm, aparycją i osobowością nastolatki, no to nie zmienia to faktu, że to jest trochę za mało na komiks, tym bardziej, że ten potencjał, który ona ma i te moce w ogóle nie jest wykorzystywany. I znowu gadają, więc jak dla mnie to, to nie za bardzo. Oczywiście na końcu się pojawia Talia Ghul również w tej historii, bo oczywiście co, też ma jakąś rolę tutaj do odegrania. Zaleta największa moim zdaniem tego wydawnictwa to są warianty, które naprawdę uważam wyszły, które naprawdę wyszły fajnie. I to jest tyle, co chciałem wam powiedzieć, tak jak obiecałem, spoilerów tutaj za bardzo nie było, więc to jest czwarty tom Batmana, komiksy detektywisty, detektywisty, detektywistyczne, Boże, język mi się plącze, ale nagrywam to rano. A z drugiej strony mamy Batmana Zdarskiego. Batmana Zdarskiego jest, że tak, ja po tym Batmanie Zdarskiego mam pewne nadzieje, to znaczy myślę, że to jest niezły początek, to jest niezły początek, bo to naprawdę nie wypadło źle na tego, na, na tle tego, co było i może to się podobać młodszym czytelnikom. Naturalnie tym, którzy są przygotowani czy przyzwyczajeni do tradycyjnej konwencji Batmana i oczekują pewnego klimatu w tych opowieściach, który kiedyś w tych rajdach regularnych był, i tego, że to wszystko nie będzie takie po prostu ekscytujące może i, i, i nie będzie tylu superbohaterów, bo tam przecież cała Justice League w pewnym momencie się pojawia, ale będzie więcej zagadek, będzie więcej klimatu, no to ci wszyscy będą rozczarowani, ale od strony technicznej, jakbyśmy wyłączyli konwencję, jakbyśmy wyłączyli jakby to wszystko i jakby uwzględnili konwencję rajdu regularnego, który ma swoje prawa, bo co miesiąc ten zeszyt albo częściej musi się sprzedać, to uważam, że ma ten komiks swoje zalety i może się podobać. I na tle tego, nie chcę tego brzydko określić na antenie, że tak powiem, ale korci mnie, żeby to powiedzieć, ale powiedzmy tylko tyle, że na tle tego, co pisał ostatnio Tynion czwarty w Batmanie, to jest niebo a ziemia, to jest nie do porównania i to jest krok w dobrym kierunku. Dobra. Ja się już nagadałem, także z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. No i cześć.
A tobie się podobało? No powiedz, czy ci się podobało. Nie podobało ci się. No trudno.